To jest moja ulubiona forma manifestacji, o której wcześniej nigdy nie słyszałam, więc możliwe, że Ty też o niej usłyszysz po raz pierwszy. Roboczo nazwałam tą formę pamiętnik i już mówię, o co Ci w niej chodzi. Potrzebujesz mieć dwa zeszyty. W jednym zeszycie opisujesz swoje życie z perspektywy przyszłości, czyli jak sobie wyobrażasz swoje życie w przyszłym życiu i w taki sposób, jak sobie go wyobrażasz, opisujesz ten pamiętnik. Czyli na przykład wyobrażasz sobie, że w przyszłym życiu mieszkasz w ekskluzywnym domu, nawet w willi z basenem. Wyobrażasz sobie, że bierzesz pamiętnik, idziesz do ogrodu, siadasz sobie na leżaczku i piszesz w tym pamiętniku i opisujesz to, że drogi pamiętniczku, piszę sobie w tobie leżąc na leżaczku przy moim basenie w moim prywatnym domu i słuchaj, tego dnia wydarzyło się to, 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 a to. Opisujesz po prostu wszystko, tak jakby to już się miało wydarzyć, tak jakby to twoje wymarzone życie już istniało. Później potrzebujesz jeszcze drugi zeszyt, w którym opisujesz swoje teraźniejsze życie. Ponieważ jeśli w przyszłym życiu planujesz pisać pamiętnik, no to w tym teraźniejszym też musisz zacząć pisać, żeby ta przyszłość z teraźniejszością się mogły ze sobą połączyć i spotkać. W teraźniejszym życiu po prostu prowadzisz swój normalny pamiętnik, gdzie opisujesz swoje normalne życie, które dzieje się teraz, oraz swoje cele i jakieś takie różne problemy, które Cię spotykają w ciągu dotarcia do tego sukcesu, który opisujesz tutaj.